Dzisiaj zachlejem, dzisiaj zachlejem, nie moja to wina. Że wódka czysta, że wódka czysta, lepsza jak Grażyna. Liter się chłodzi, nas oswobodzi, szwagier przychodzi, coś się wymodzi, kieliszki stukają, potrawy znikają, baby, baby wyzywają. No kurwa menda jedna już flaszkę chowa, no nie wytrzymie. Grażyna panna, Grażyna panna flaszeczkę już chowa. To ja żem wyjął, to ja żem wyjął drugą i od nowa. Liter się chłodzi, nas oswobodzi, szwagier przychodzi, coś się wymodzi, kieliszki stukają, potrawy znikają, baby, baby wyzywają. Kurwa, co ty myślałeś, że my nie będziemy w święta pić? <laughs> Chodź w lodóweczce, chodź w lodóweczce, wódeczki już nie mam. To za pazuchą, to za pazuchą szwagier flaszkę trzymał. Liter się chłodzi, nas oswobodzi, szwagier przychodzi, coś się wymodzi, kieliszki stukają, potrawy znikają, baby, baby wyzywają. Liter się chłodzi, nas oswobodzi, szwagier przychodzi, coś się wymodzi, kieliszki stukają, potrawy znikają, baby, baby wyzywają. Kurwa szwagier, nie bądź miękka faja, wstawaj. Szwagier już leży, szwagier już leży w pokoiku u mnie. Ręce przy sobie, nogi przy sobie, jakby leżą w trumnie. Liter się chłodzi, nas oswobodzi, szwagier przychodzi, coś się wymodzi, kieliszki stukają, potrawy znikają, baby, baby wyzywają.